Cześć i czołem, tu siostry Wajs.
Cześć!
A my dzisiaj przybywamy do Was z zabawą plastyczną.
Zrobimy pewną zabawkę, którą będziecie mogli się bawić albo ze swoim rodzeństwem, albo z całą rodziną.
A do tego będzie Wam potrzebna kartka formatu A cztery. My mamy taką czerwoną. Będą Wam potrzebne mazaki, będą Wam potrzebne słomki oraz nożyczki.
Kochani,
Oczywiście nożyczki to może dorośli Wam pomogą, rodzice, tak?
na pewno. Słuchajcie, z tej kartki formatu A cztery wycięłyśmy dwa paseczki. Teraz Wam je pokażemy. My już mamy przygotowane te paseczki.
Takie na około cztery centymetry.
Tak jest. I te paseczki będziemy zaginać w określony sposób. Zobaczcie, jak robimy to my z Patrycją. Najpierw kartkę składamy na pół. Składamy ją na pół. Bardzo dokładnie. Otwieramy kartkę, mamy ją zgiętą na pół i teraz jedną z tych połówek zginamy znowu na pół. Następnie tę połówkę, którą mamy już zagiętą, zginamy jeszcze raz do środka na pół. I takim oto sposobem mamy już pozginaną pierwszą połówkę naszej kartki. Teraz obracamy kartkę drugą stroną i dokładnie to samo robimy z drugą częścią. Zginamy na pół. Tę połówkę zginamy jeszcze raz na pół. Bardzo dobrze, jestem przekonana, że robicie to bardzo dokładnie. Mamy dwie połówki, mamy taką książeczkę, którą teraz zamykamy i powstaje nam taki paseczek. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób należy wyciąć tę kartkę. Pomogą Wam w tym rodzice. Będziemy wycinać takie półkola z jednej strony, hop, i z drugiej strony kartki również wycinamy takie półkole. Hop. Nożyczki oddaję Patrycji. Patrycja zrobi to samo. Też wycina z jednej strony półkole, obcinając kartkę, i z drugiej strony robi dokładnie to samo. Wycina półkole.
Nożyczki odkładamy, nie będą nam już potrzebne. I teraz zobaczcie, otwieramy kartkę i wyszło nam takie coś. Zastanawiacie się, co to jest? Zaraz Wam pokażemy. Jeżeli zabierzecie mazaki i na jednej części narysujemy oczy, jedno oko, drugie oko, oczywiście nosek i szeroki uśmiech, to,
I ja mam jeszcze na mojej rzęski
to możemy uznać, że wyszła nam taka właśnie stonoga.
stonoga.
Teraz możemy już odłożyć flamastry i, kochani, będą nam potrzebne słomki. Zaraz zobaczycie, że nasze stonogi mogą przemierzać różne odcinki i mogą również zmagać się w zawodach sportowych. Zobaczcie, Patrycja właśnie demonstruje Wam, jak to wygląda. Trzeba dmuchać przez słomkę w środek naszej stonogi, w górę, tak? Wtedy ona będzie wędrować i będzie się poruszać. No to my
No to co? Urządzamy jakieś małe zawody stonogowe?
oczywiście, słuchajcie, potrzebna nam jest tylko meta, do której nasze stonogi będą musiały dotrzeć. Trzymajcie za nas kciuki, a my przystępujemy do zadania. Uwaga, trzy, jeszcze nie dmuchaj.
Tak.
Trzy, cztery, start!
O, mały wypadek to był.
<laughs> Chciałam powiedzieć, chciałam powiedzieć, że od Patrycji stonoga wypadła poza tor, a moja dalej walczy.
Nie. Twoja też wypadła, też wypadła poza tor.
Wygrałam!
Wypadła poza tor.
Słuchajcie.
Ale widzicie sami, że zabawa jest fajna i dla dzieci, i dla dorosłych. My same się bardzo dobrze bawimy, a nasz Erniuś już też się dobiera do naszej stonogi.
Słuchajcie, okazuje się, że te, te, ta zabawa jest wspaniała nie tylko dla dwóch sióstr, ale dla całych rodzin. Każdy może sobie sam wykonać taką stonogę i bawić się, oczywiście na czas, docierać do wyznaczonej mety, także zróbcie swoje stonogi, urządźcie sobie zawody i dajcie nam znać, kto wygrał.
Właśnie, koniecznie napiszcie w kalendarzu, kto wygrał, bo u nas nikt nie wygrał, nie.
Tak jak ja. Byłam pierwsza, byłam pierwsza.
Twoja stonoga wypadła poza metę.
Wygrałam, wygrałam, wygrałam.
Nie.
Byłam
A my się już z Wami żegnamy i całujemy Was mocno.
I pamiętajcie, że ja wygrałam.
Mua. Nie ja.
<laughs>